Teksty na korepetycjach. Część druga. Jak ktoś się zapoznał już z pierwszymi tekstami, wie, że ja nie żartuję, że to, co spisuję, to się uaktywni na YouTubie. No i oczywiście zaczynamy lecieć z tekstami. E, oczywiście osiemnaście plus. Młodsi niech tego nie oglądają. Chyba że uszy będą zatykać co drugie słowo. Wtedy mogą zatykać. I słuchać tylko wybranych słów. Dobrze. Ta matma będzie po nocach mi się śniła jeszcze. Wszystko mi się w oczach zlewa. I ten X, i plus, i trójka. Się chyba nie nadaje do tej szkoły. Kto taką liczbę wymyślił? Jedna druga z przecinkiem i jeszcze pół? Ale to jest przecież przedział od minus jednej drugiej do pięć dziesiątych. Przedział otwarty. No oczywiście ktoś myślał, że to jest jakaś liczba. No nie wiem, czy ja taki ułomny, czy co? No bez jaj. Hm. Miało być sześćdziesiąt osiem stopni, a wyszło sześćdziesiąt osiem i na górze zero zero. No, tak wyszło. Oblicz prawdopodobieństwo otrzymania dwóch resztek. Nie wiem, czy resztek jedzenia, czy co. Dobrze. Kolejny. Kolejna karteczka, kolejny spam. Mam sprawdzian tylko z tych drugich ostrosłupów. Tylko że okrągłych. Hm. O Boże, to jest wyższe liczenie już. Jakiś kretyn matematykę wymyślił. Chwileczkę, próbuję myśleć. Od trzy pi do cztery pi i oddziały otwarte. Ale dziś czuję wiedzę. Aż coś tam, coś tam. Jezu, to mózg się ścina przy tym normalnie. Minus szesnaście, bo to jest bardziej odjąć. Kolejność wykonywania działań. To, co zrobiłam, to pod morderstwo podchodziło, to jest jakaś herezja. No oczywiście w tej chwili ta osoba na studiach jest. No ale bardzo dobrze sobie radzi, pozdrowienia. To jest głupie trochę. Ciężkie to takie trochę niby prosty temat. Lewy ułamek przepisać.
No nie wiem. Ja dzisiaj nie myślę. Się krótko spałem. Co ja zrobiłem? Ja nie myślę. No bo mam tu źle pokreślone wszystko. No już teraz całkiem nie myślę. Cztery trzecie pierwiastkowe. Jezu, ile tej matematyki? Będę, będę jakieś zwidy miała normalnie. O Boże, już mi mózg wysiada. A tu z krzykiem takim był. Coś się przygrzewa. Ten tekst był dobry. Tego Sokratesa to za jaja na słupie powiesić, bo to chyba on wymyślił szkołę i tą edukację. Hm. Sokratesa nie znałem oczywiście. Dodać? Ja pierdzielę, ale teraz bazgrolę. Mózg mnie rozbolał. No to do tego też trzeba dodać. Mądre. To takie ciężkie zadania. Na głowę tak. Co ja będę liczyła? Pierwiastek z pomarańcza? Chiński, jakieś obliczenia. Nie, no to mi to mózg ryje. Po tym zadaniu trzeba przerwę zrobić. Co się odjebało? Mózg ci umiera z tych zadań. Mnie już łeb boli od tych zadań. To jest czas, w którym moja koncentracja zaczyna osłabiać. To wygląda jak najgorszy koszmar z fizyki. Zadanie było z prędkością, z drogą, z czasem. To mi to już pod fizykę podjeżdża. No, prędkość. Drugi wykres rysujesz? Na tym samym obrazku? Nie, na tym samym, na, na innej fotografii. Wychodzi mi ten zasrany ząb mądrości. Nie czuję tego, a mnie boli. Jak ja to zrobiłem? Już mam tak porytą głowę dzisiaj. Mózg mi się wypala. W końcu coś normalnego. Uczennica na lekcji, wyciskając korektor, stwierdziła takie słowa. Starczy już. Doszedł.
To zadanie mózg rozjebany. Jestem dzisiaj nie dzisiejsza. Kolejny tekst. Taki, który zapamiętałem, bo to kiedyś usłyszałem coś takiego. A x plus b. No właśnie. Funkcja liniowa A X plus B. Mój mózg to odrzuca. Koleś skwitował. Ale jestem tępy, jak obuch siekiery. Nie wierzę. Już trochę ma sensu. Mi już mózg nie pracuje. No, któregoś razu tak sobie siedzę, wziąłem długopisik, klikam. A gostek mówi tak. Ten długopis mnie rozprasza, z każdej strony klikadła. Przydaje się ta trygonometria, bo to jest takie mądre. Mózg mi paruje. Mi nie. U, upośledzony okrąg. Rysunek poglądowy miał być tylko. Co się ze mną dzieje? No bez kitu, ja nie wierzę. Jak tak dalej pójdzie, to wszystkie te teksty w locie polecą. No, no nie, ale no nic. Jeszcze, jeszcze kilka minutek sobie poczytam, po czym zrobimy przerwę. I tak dzisiaj jest cały seans nagrywania, jeden filmik za drugim, to, to chyba wystarczy tego dobrego na, na start. To był mój ulubiony wzór, bo tylko ten pamiętałam. Oczywiście to był wzór na deltę. Jakie matematyki srogie tutaj wjechały. Ale jestem z siebie dumna. Trójkąt równoległy. No i teraz pan moje myśli zgubił. Hm. Jak ktoś nie ma mózgu, to jest ten problem. Kurde, nawet mądry jestem. Jezu, jaka ja jestem tępa. Zamiast dopisać, to ja ciupciam. jeden przecinek sześć. To przez te słońce dzisiaj. To tam było coś takiego, że jakiś ułamek i to niewłaściwy był ułamek. To przez te słońce dzisiaj. Hmm. Chyba mnie Bóg opuścił, jak na matematykę rozszerzoną szłam. To mi pachnie deltą. Te parabole są chore. X minus Holender jasny. No, nie wiem, co to jedno do drugiego ma, ale je, tak jest. Jakie moje życie jest ciężkie.
Już mi się wakacje załączają. Oczywiście pozdrawiam wszystkich, którzy mają wakacje, bo wiem, że niektórzy wakacji nie mają, poprawki i te inne rzeczy, ale większość osób ma wakacje. Pozdrawiam wszystkich wakacjujących. Tu trzeba ciap-ciapa zrobić. Hm. Już mi się mózg wyłączył. Nie przyswajam wiedzy. Ja to bystra jak woda w kiblu. Ale porównanie. Ja wiem, co robić. Całe życie do tego zadania się przygotowywałem. Z logicznym myśleniem to nie jest takie trudne. Zaraz, bo, mi się, bo się pomieszałem. Ja się czuję jak u okulisty. Wysokość tego walca jest równa chuj wie. Boże święty, chcą mnie wykończyć. Cichutko pomyślę. Tak się rzadko trafia ten moment, że trzeba wykorzystać. Nie, tak się rzadko trafia, że trzeba wykorzystać ten moment. No i na stan dzisiejszy. Jak się podobało? Proszę pisać w komentarzach, będziemy lecieć z dalszymi tekstami. Dziękuję.